Po destabilizacji rynku polskiego my zdecydowaliśmy się na podjęcie jednostronnych, bardzo zdecydowanych działań. Podjęliśmy te działania w kwietniu. Wprowadziliśmy całkowity zakaz wywozu czterech produktów zbożowych. Współpracujemy ze wszystkimi, ale teraz kluczowa jest marka polska.
Nie, nie, w Łódź. A, tam na zachodzie.
Najmocniejszą tarczą jest silna gospodarka, bo z niej wynika również zdolność do budowy silnej armii. Drodzy mieszkańcy tej przepięknej polskiej krainy, chcemy, aby ta ziemia była ziemią atrakcyjną dla przedsiębiorców, dla, również dla turystów, ale właśnie dla mieszkańców. Monika, Monika, Monika. Rodzinne biznesy, takie jak firma pani Emilii, to sól polskiej gospodarki. Dziękujemy paniom.